Siema, ja jestem Radojones i w dzisiejszym odcinku jest to test samochodu, jakim jest Wedge. Zdobyć można go za dziesiąty poziom w sezonie dwudziestym trzecim. Ja niestety nie wbiłem, nawet nie mam jeszcze drugiego, ponieważ w grę, jak wiecie, nie gram, ale bardzo dziękuję Sajkowi, który użyczył mi właśnie tego samochodu do tego testu. Więc przechodząc do wyglądu samego w sobie, jest to naprawdę bardzo ładny oraz bardzo dopracowany pod tym względem samochód. Jest to połączenie dwóch samochodów, Ferrari F czterdzieści oraz Ferrari Testarossy. Ma on unoszone drzwi, które oczywiście się zamykają, gdy wchodzimy do tego samochodu. Ma on lampy typu pop-up, no tak samo jak Torero, czy Deja, czy Shogun, tylko w tym przypadku, gdy wciskamy L, możemy te lampy chować oraz wysuwać, co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Ma on też bardzo unikalną rejestrację, ponieważ w przeciwieństwie do większości samochodów, gdzie jest po prostu rejestracja z tyłu, ona jest tutaj na boku, możemy oczywiście sobie coś tam pisać i tam właśnie pojawiają się napisy. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Można też w tym samochodzie zobaczyć silnik, który ma customowy dźwięk odpalania oraz oczywiście jazdy. A więc czas przejść do speed testu na Drag Race. Można też usłyszeć co jakiś czas taki dźwięk. Może jest to dźwięk od zmiany biegów czy coś w tym stylu. Mimo że tutaj wyszło dwieście siedemdziesiąt sześć mil na godzinę, to prędkość tego maksymalna to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć mil na godzinę. Jest to naprawdę absurdalnie szybki samochód, przykładowo szybszy od takiego już świetnego Apertura. No i z top dziesięć zdecydowanie wylatuje już M C L trzydzieści sześć, czyli ostatnio, gdy nagrałem ranking najszybszych samochodów, znowu od razu stał się nieaktualny. Wtedy też tak było. Od razu po tym Carbonarę wprowadzili i znowu tak się dzieje. Już w przypadku biegu wstecznego tak pięknie nie wypada, nie jest to najwyższa prędkość oraz dosyć długo się mimo wszystko do tej prędkości rozpędza. Przy próbie hamulca też z jakiejś około tam prędkości dwustu mil na godzinę wypada ten samochód bardzo przeciętnie, ani jakoś najgorzej, ani też bardzo dobrze. Tak więc odpowiadając na pytanie, czy warto jest zdobyć w ogóle ten samochód. Jeśli chcecie się, drogi widzu, komple-, dalej w tą grę grać, no to myślę, że naprawdę tak, ponieważ ten samochód jest bardzo dobry. Jest to trzeci najszybszy samochód sezonowy, jest on za Bayonetem oraz Torpedo. Ciekawe, jakie mordy mają teraz ci, co pisali L, L, not grinding this season, very mid. Ciekawe, jak oni teraz wyglądają. Pewnie dla nich i tak za wolne, bo przecież to jest wolniejsze od Bruli. Więc naprawdę jestem szczęśliwy pod tym względem, że fajne auto potrafię wprowadzić, może fajnej zawartości nie, ale chociaż fajne auto. Dzięki za oglądanie, to tyle, nara!